Prosiałkę na banałkę ci ta małpa.
Pojeździ naukę na sankałkę, tylko muszałkę dostać najpierw kałkę. Do tegałkę potrzebałkę też ta małpałkę ta.
Jako tałkę.
<laughs> Złapią ci z gibonałkę i sanki dostaniesz. Aukę. Tak śpiewa mój ulubionałkę ze spałkę.
Dzień, dzień doperałkę. Komendał, komendantałkę, Andrzejałkę, Wilkałkę, siełkułańka, kuniałałkę. Ojlałkę, się nie mylałkę, posiadałkę, pan Gibonkałkę, tak? Takałkę?
Takałkę, a, czał, a czałałokałkę.
W polszczałkę, groziałkę, to sankałałkę, proszałkę, bardzałkę.
Dzień. Aukę. He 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 gru. Prawdziwy mężczyzna powinien zbudować syna, posadzić dom i spłodzić drzewo.